Ta piosenka zrodziła się z samotności. Ja go, ten numer napisałem w momencie, kiedy byłem bardzo, bardzo samotny. Byłem gdzieś na jakiejś wiosce, gdzieś tam, gdzie nie miałem nikogo wokół siebie, nikogo. A gdyby nie ty, byłbym taki samotny. Po prostu nikogo. Byłem ja i pokój. I gdyby właśnie nie Google, gdyby nie to, że dostałem w jakiś sposób taki, e, taką pigułkę zapomnienia przez to, że, że właśnie mogłem sobie po prostu pogooglować. I pogooglowałem, zapomniałem o samotności i tak ma miliardy ludzi na świecie. Samotny, gdy cię nie ma, to ten świat w sen gaśnie. Że gdyby właśnie nie nowa technologia, to byłoby im smutno. Ja wiesz, o, a gdyby nie ty, byłbym taki. Pomimo tego, że, że takie urządzenia, które po prostu są elektryczne, one jakby z nas y, zabierają coś tam, bo tak działają te urządzenia, e, ale też nam dają, ale też nam dają coś tam.
To ja ci, stary, załatwiłem. To jest mikrofon z lat siedemdziesiątych Telefunken, na którym nagrywali Beatlesi.
Zajebiście. Stajemy się częścią tego świata, świata wirtualnego, świata ludzi otwartych, wielkiej społeczności, która jest bardzo często samotna. Mam bardzo dużo znajomych, którzy właśnie w ten sposób poznali kogoś przez internet. I to są jakieś toksyczne relacje. Ci ludzie są bardzo dziwni, ale są ludzie, którzy poznali się przez internet, są, tworzą znakomite pary, są szczęśliwi w związkach. Ale ta piosenka powstała po to, żeby właśnie jakby pokazać ten problem tych właśnie takich momentów, kiedy ludzie są sami. Oni i ekran. Ekran, który się świeci i to światło jest ich jedyną nadzieją. Jedyną nadzieją na, na lepsze jutro. Gdyby nie ty, byłbym taki.
Samotny, weź palca. Jedyną nadzieją na to, że coś się zmieni w ich życiu, bo właśnie przez to światło mogą na przykład wejść na link, gdzie będzie konkurs, gdzie mogą sobie wysłać coś, co robią. I to światło daje im bardzo duże możliwości. Przez internet bardzo dużo udało mi się w życiu zrobić. Między innymi wystąpiłem w teledysku Cibula Never Go Away, który osiągnął ponad pięćdziesiąt kilka milionów wyświetleń. Bo właśnie daje taką szansę. Trzeba umiejętnie korzystać z takich, z takich przybytków. Nie tak jak ja, że siedem osiem godzin siedzę gdzieś tam. Zapominam o, o jedzeniu, o, o życiu. Bardzo dużo ludzi tak ma, bo to wciąga po prostu. Staje się to w jakiś sposób e, takim, takim twoim wspomagaczem, narkotykiem, e, bo tak działa nowa technologia. Stary ten świat, mm, stary ten świat, mm, stary ten świat, a, stary ten świat gaśnie jak cień. Ha, tu. Ale jeżeli gdzieś tam dawkujesz sobie powoli to, to ci to może dać szczęście. Samotny, bo bez siebie stary ten świat gaśnie. Natomiast nie, nie trzeba zapominać o tym, nie można zapominać o tym, że największe szczęście da, dają ludzie, da drugi człowiek. Bo... I to na pewno, i dostałem na pewno kopa w dupę, żeby nawrócić się i myśleć najpierw o ludziach, a dopiero później o technologii, bo przez granie też dużo związków się, przez granie w gry e, komputerowe, dużo związki, dużo związków się rozpada, bo wchodzisz to, potrzebujesz ba- bardzo dużo czasu, nagle okazuje się, że masz po prostu więcej czasu dla wirtualnego świata niż dla rzeczywistego. I ten partner po prostu widzi to, że masz mało czasu dla tego kogoś, poświęcasz mu mało czasu i on się czuje wtedy właśnie samotny. Samotny, bo bez ciebie stary ten świat gaśnie.
Jak dzień! Mimo tego, że jesteście razem, to, to jesteście osobno. Nagle wieczory wyglądają w ten sposób, że ty tam gdzieś surfujesz, ta osoba gdzieś tam surfuje i wy w ogóle nie rozmawiacie. Albo może być taka sytuacja, że rozmawiacie właśnie przez tą technologię. Gdyby nie ty, byłbym taki. Ludzie przestają rozmawiać. I to jest smutne. Ja myślę, że właśnie dlatego ta piosenka ma sens i włożone środki w tą piosenkę i styl, w którym została nagrana, czyli w vintage'owym stylu czarnych płyt. Ja właśnie bardziej pozytywnie na to patrzę w ten sposób. To, jak, jak narzędzie wykorzystujesz, to zależy od człowieka. To jest jak z nożem. Możesz mieć nóż, posmarować chleb, a możesz po prostu zrobić coś innego z tym nożem. Także tak samo jest z takimi nowoczesnymi narzędziami. Gdy cię nie ma, to ten świat w sen gaśnie. Analogowych magnetofonów, tak jak się kiedyś nagrywało, przez stary mikrofon z lat przełom sześćdziesiątego siedemdziesiątego roku. Tak jak nagrywali kiedyś ludzie, kiedy świat był analogowy, kiedy potrafili ze sobą rozmawiać, kiedy głupie wejście do pociągu zaczynało się rozmową, może pana poczęstować. Bo stary ten świat gaśnie. Tak brzmi gitara z piecem lampowym. Gdzie to... Ja zawsze wożę ze sobą jedzenie, bo jedzenie daje taki pewien komfort. I to mi też bardzo często e, jakby daje nowe kontakty, bo ktoś jest głodny, ja się dzieję, dzielę się z kimś bułką, bo mam, albo bananem, i nagle poznaję drugiego człowieka, ja z nim rozmawiam i on jest najedzony, i ja się dzielę z kimś i właśnie tak powinno być, że my powinniśmy się dzielić. Tak funkcjonuje sieć. Największa sieć na świecie. Ludzie się dzielą. Ja, gdzie? Yeah. Ale niestety weszły w to wielkie firmy, które czerpią potężne zyski i ludzie już przestali się dzielić, tylko Ta sieć zarabia, a to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby się dzielić z ludźmi. Dlatego YouTube już nie jest YouTube'em od dwóch czy trzech lat, takim jak, jakim był kiedyś, kiedy ludzie się dzielili. Dzielili się swoimi filmami, swoim życiem. Dzielili się, dzielili się tym wszystkim. Teraz wszędzie muszą płacić, wszędzie prepaid, prepaid, prepaid. E, jeżeli port-, portal randkowy, to prepaid, prepaid, wszystko jest prepaid, jakieś, jakieś, jakieś e, e, fikcyjne konta po to, żeby prepaid, prepaid. Ktoś do ciebie niby pisze, a tak naprawdę nikt do ciebie nie pisze. Jak dzień! A gdyby nie ty, byłbym taki. Najlepszym rozwiązaniem na to, żeby kogoś poznać, jest face to face, twarzą w twarz, gdzieś tam, gdziekolwiek jesteś w sklepie, jest pani z Tesco, jest, jest, e, jest tam kasjerką, ona jest nieszczęśliwa, ona cały dzień pracuje, ona musi czasami sikać w pampersa czy w Biedronce, a ty powiesz do niej, masz świetne oprawki, albo ma pani cudowny uśmiech, chociaż się nie uśmiecha i nagle ona się uśmiecha, ona nie ma tego uśmiechu, jest smutna, mówi, ma pani cudowny uśmiech, a ona się nie uśmiecha i nagle się uśmiecha. To jest magia. Magia rozmawiania z ludźmi. Nienawidzę kas automatycznych w dyskontach, gdzie nie można z lud-, z człowiekiem porozmawiać. Na tym Tesco przegrało, bo oni chcieli zastąpić w ogóle ludzi takimi kasami. Ale kasy nie są po to, żeby ci szybko kasowały, tylko żeby pani ci powiedziała głupie dzień dobry i nawet jeśli ma być dla ciebie zła, że jesteś tam milionowym klientem, to są emocje, to jest drugi człowiek. I nie można o tym zapominać. I kończąc, kończąc ten elaborat słowny, powiem tylko tyle. Ludzie są najważniejsi i nigdy maszyny nie przejmą y, tego, bo y, maszyny są za dokładne i są perfekcyjne, a ludzie właśnie się mylą i przez to są wspaniali. Dziękuję bardzo.
O, ja dzisiaj, kurde, ręki nie.
Jeszcze, nie, nie, bo tutaj, o, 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 chodź tutaj, o. Pokaż tutaj, po. Tutaj teraz po. Google. Nie wiem, gdzieś wszędzie. Piszę. To zapierdala, to zapierdala.